Siema, witajcie mangozjeby, ryżojady, miłośnicy kolorowanek animowanych mongolskich. Z góry przed tym filmikiem chciałbym przeprosić za mój głos, ale no niestety mój brat dopiero co skończył mnie zapinać, gdyż dowiedział się, że też oglądam Fairy Tail i tak odpaliła mu się trochę moc przyjaźni. No ale dobrze, chciałbym tutaj poruszyć pewne ważne tematy. Ogólnie, tak pewnie wiecie, w życiu każdego samca, prawda, moim życiu, waszym życiu przychodzi taki moment, gdzie zaczyna się poważnie myśleć o koopulacji. Wiecie, o co chodzi, nie? Cud narodzin, zostanie <laughs> ojcem. Dobra, kogo ja oszukuję? Chodzi o seks, ruchańsko, cipa, 6-9. No, teraz chyba rozumiecie. No, wiesz, mówicie samicy, ej, wiesz co, Mariola, ale bym cię tiririri szlaufico. Oczywiście, jeśli istnieje. I cyk, już macie dziki stosunek na plaży przy świetle w księżyca. No a przynajmniej wiecie, no tak było w moich snach, bo ja nigdy nie zagadałem, ale dobra. Ogólnie to każdy samiec musi być samowystarczalny. I dopóki nie ma samicy homo sapiens przy sobie, albo innego gatunku, wiecie, kobiety, koty XD. No ale dobra, o co chodzi w tym filmie? Więc zrobiliśmy sobie fake konto na Facebooku z ziomkiem, ale takim przystojniakiem, ale takim, o, ale takim przystojniaczkiem, o, mówię wam, nie? Ashling z Banana Fisha, uhuhuhu. Piękny, piękny. Każda jaoistka dałaby mu nudla. Ja zresztą też. No i błagaliśmy 1000. Nie 100, nie 10, 1000. Podejrzewam 1000 dzieci o nagie zdjęcia. Ej, dobra, kurwa, tutaj szybko taka wstawka. Nie wiem, dlaczego powiedziałem, że błagaliśmy 1000 dzieci. Chodziło o 1000 dziewczyn. Ja pierdolę, FBI, zostawcie mnie, oglądam tylko lolitki, nic nielegalnego, proszę. A nodle, nudesy, no jakby to wyrazić, sztuka. Błagaliśmy ją o te zdjęcia. Dosłownie błagaliśmy, ale tak dosłownie, wiecie, to padliśmy na kolana, żeby to sobie zobrazować, jak bardzo jej błagaliśmy. Wyobraź sobie sytuację, jak bardzo byś błagał mamę, jakbyś chciał iść do kolegów, robić walki Bakugan, bo kupiłeś sobie w smyku nowego Dragonoida, a mama nie jest przekonana, bo jest już trochę późno. Mniej więcej tak bardzo jej błagaliśmy. Ale dobrze, zrobiliśmy dla was procentową statystykę odpowiedzi. W 278 przypadkach <laughs> nawet nie odpisały. To trochę jak mój crush. A, ona nawet nie istnieje. No. <laughs> To jest takie smutne, przepraszam. W 621 przypadkach były wiadomości typu spierdalaj. No i takie tam. A właśnie, i chciałbym jeszcze tutaj na szybciutko podziękować naszemu 13-letniemu koledze Natanowi, <laughs> bo go zmusiliśmy, by pisał te wiadomości do tych dziewczyn, by błagał je o te nudesy, bo ja nie byłem na to mentalnie przygotowany.
Wybaczcie, ale wygląd cipki jest dla mnie zbyt drastyczny. W 96 przypadkach dostaliśmy <laughs> memy albo nagie hentaje i tym podobne rzeczy. Uwaga na oczy, jak montażysta coś stawi, bo ja do dzisiaj mam traumę. Mniej więcej taką jak po spotkaniach z wujkiem, kiedy razem mieliśmy oglądać sobie fajne bajki. Może nie będę o tym wspominał na wizji, jakie bajki oglądaliśmy.
Montażysta, tak na szybko chciałem wam tylko powiedzieć, że to jest jedna wielka nieprawda i pomówienia. Sam powiedział, że chce mocniej i że chce go
W pupę.
A jakby ktoś był zainteresowany, jaką bajkę żeśmy oglądali, to był Level C.
W 5 przypadkach po długich błaganiach, ale tak wiecie, no naprawdę długich błaganiach, jakichś konwersacjach, gdzie ciągnęło się już w ogóle nawet, o Jezu, jak już wszedł tematy gustu muzycznego, to już wiedzieliśmy, że musimy sobie poradzić, bo wiecie, jak mówicie jakiejś szlofnicy, że ej, słucham fajnych kumpli, to ona wtedy mówi holy shit i z bomby daje nudla. No ale dobra, faktycznie dostaliśmy w 5 przypadkach nudesy. Tak? Co to znaczy? Statystycznie jest 0,5% szans na to, że twoja wybranka serca, jeśli istnieje, bo jeśli nie istnieje, to zapraszam na hentai anime. Tam macie zdjęcia waszych laszek animowanych 2D. No, ogólnie to nie wiemy, czy te zdjęcia były na pewno ich, ale przynajmniej na to wyglądało. Ale powiem wam tak, skoro jest aż 0,5% szans, to do roboty przegrywy, ja pierdolę.